Cześć! Chciałem wam powiedzieć o czymś super głupim tak naprawdę, ale czymś, co mi się strasznie podoba i co osobiście uważam za super ułatwienie dla każdej osoby, która potrafi sobie coś sama zrobić z rowerem lub też próbuje sobie coś sama zrobić z rowerem. A mianowicie są to tak zwane chwyty, rączki albo po prostu cokolwiek, bo różnie ludzie to nazywają. W każdym razie rączki na kierownicę. Przez wiele, wiele lat musiałem się mordować z wciskanymi na kierownicę rączkami. Były metody na ślinę, na wodę, na płyn do naczyń, na lakier do włosów. Lakier do włosów pozwalał rączkę gumową bardzo szybko nasunąć na kierownicę i ten lakier później wiązał, więc te rączki się nie kręciły. Ale kiedyś pięknego dnia pojawiło się coś, co zrewolucjonizowało świat chwytów rączek rowerowych. A mianowicie, proszę Państwa, rączki Lock on Grips, czyli rączki, które po prostu się nakręca na kierownicę. I jest to super łatwe, ponieważ w momencie, kiedy mamy ochotę zrobić sobie cokolwiek ze swoim rowerem, zrobić coś z klamką, czy nakręcić coś na kierownicę dodatkowego, jak na przykład blokadę do amortyzatora, po prostu robimy pach i nasza rączka schodzi. Nie musimy zapierać się o lodówkę, psa, sąsiada i prosić dziewczynę, żeby przytrzymała rower, podważając rączkę śrubokrętem i wpuszczając w nią resztkę płynu do naczyń z żabki. Teraz świat naprawdę stał się o wiele prostszy. Ja to osobiście uwielbiam. I przede wszystkim jest to o wiele bardziej estetyczne. Wystarczy mieć malutki imbusik. To są akurat rączki Race Face'a, które ja osobiście bardzo lubię, ale inne firmy także robią takie rączki, jest ich bardzo dużo. Cannondale ma swoje, większość firm rowerowych ma swoje rączki. Jest to naprawdę super, super wygodne i każdemu rowerowiczowi, który ma ochotę się bawić swoim rowerem i zmieniać, kombinować, takie rączki ułatwiają naprawdę życie i całemu jego otoczeniu, bo nie muszą, otoczenie nie musi wysłuchiwać, no, dlaczego to nie chce zejść. Super sprawa, polecam. Drogie, ale na lata. Dziękuję bardzo.